They all was my enemy, and I'm a walking target.
No i dobrze, witam was serdecznie, drodzy bracia i siostry, w kolejnym odcinku z cyklu Let's Play, czyli zagrajmy Need for Speed Most Wanted. Kurczę, coś laguje. Nie, nie, nie laguj. Jest ważny moment. Trzeba to nagrać. Dobrze, drodzy bracia i siostry, zostały ostatnie odci- zostały ostatnie wyścigi. Właśnie wykonujemy e, wyścig numer ósmy chyba, albo dziewiąty. E, w każdym razie jest to tor. Jest to wyścig z, jest to wyścig z typu tor, w którym mamy ponad trzy okrążenia do przejechania. Także jedziemy. Także sobie spokojnie pojedziemy. Musimy tylko bardzo uważać, żeby, żeby nie spieprzyć za bardzo naszej jazdy. O, piękny slow motion. Wow, o, o. Rywali zostawiliśmy daleko w tyle. Dobra, nie będziemy korzystać z tego skrótu. To nie jest potrzebne, ale skorzystamy sobie z tego skrótu po prawej. O, tu też jest skrót, także przejedziemy go. Dobra. No, pięknie przejechane. Kurczę. Jazda. Nie ma czasu. Wow, fuck! Aha, w jakiś sposób opanowałem samochód. W jakiś sposób mi się to udało. Sposobem! W jaki sposób? Sposobem! O, o, rozwaliliśmy łódkę. Gdyby nas policja ścigała, miałoby to jakiś sens, ale niestety nie ma to, nie ma to żadnego sensu. Dobra, jadymy dalej. Nie, nie bierzemy skrótu po yy, prawej. Zresztą nas tylko spowolni, tutaj jest bardzo ostry zakręt. O, już ktoś nas dogania, wow. Kolejne ujęcie slow motion. A my jedziemy dalej.
Wow, piękne. Piękny drift, bardzo ładny. Muszę uważać tylko, żeby nie wpaść w jakieś auto cywilne. Dobra, po raz kolejny korzystamy z tego skrótu. Świetnie. Jak na razie pięknie jedziemy. Bez żadnej kolizji. A pojedziemy tędy. A, co nam szkodzi? A, wpadłem w beczkę z wodą. Ale to nic. Jedziemy dalej. Dobra, zostało ostatnie okrążenie. Dobra, let's go. Dobrze jest. Właśnie o to w tym chodzi. Żeby pięknie i czysto pojechać. Fuck! A, spieprzyłem to. No i piękne kolejne ujęcie slow motion. Nie laguj. Nie waż się. A, pierwsza kraksa. To nic. Dobra, skrót. No i dobra. Obieramy kolejny skrót. I jedziemy na wprost. Na dwunastą. Dobra, wyminęliśmy. Wow, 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 ale mamy przewagę ponad jednego kilometra długości. Spójrzcie sobie na licznik. Na statystyki inaczej też mówiąc. No i piękne, zwycięstwo w naszej kieszeni, pięknie. Dobra, zobaczmy sobie, co jeszcze mamy. Okej. Pozostały nam tylko próby czasowe. Weźmiemy, y, wykonamy sobie na minimalnym poziomie, właściwie, na, nie, dobrze, na minimalnym poziomie ryzyka patrolu. Więc jedziemy. No i dobrze, drodzy bracia i siostry, moje drogie larwy, witam was w kolejnym wyścigu w tym odcinku, którym jest próba czasowa. Tym razem policja nie powinna nas ścigać. Możemy sobie spokojnie jechać. Dobra, nie pojedziemy tamtędy. Na to wygląda.
Dobra, jedziemy tędy. Ups! Zakręt i to ostry. Dobrze, że użyłem spowalniacza. Ach! Spieprzyłem sprawę. Zahaczyłem mur. To nic, jedziemy dalej. Mamy jeszcze dwanaście sekund. No, prawie trzynaście. Następna bramka za półtorej minuty, niecałe. Także let's go. Czym prędzej. No, ten zakręt akurat pięknie nam poszedł. No i dobrze, bo jedziemy na wprost. Jedziemy w kierunku centrum Rosewood. O, piękny kolejny slow motion. Świetnie. O Jezu. Dobra. Ło, fuck! Myślałem, że wjadę e, w boczną uliczkę i spieprzę wyścig całkowicie. A ja tego nie chcę. Musimy jechać naprzód, nie możemy się zatrzymywać. Całą butlę nitro dawaj. Poczujmy prędkość trzystu kilometrów na godzinę. No i pięknie, dwadzieścia parę sekund zostało. Za minu-, za kolejny, y, kolejna bramka znajduje się za niecałe półtorej minuty. Jestem ciekaw, gdzie pojedziemy. Czy pojedziemy dalej autostradą w Rosewood, czy w-, skierujemy się do dzielnicy Rockport. Jednak do głównej dzielnicy Rockport jedziemy, no dobrze. Oj, kolizja pierwsza. Chociaż nie mam zniszczonych szyb, o dziwo. Dobra, tutaj przydałoby się trochę zwolnić, rzeczywiście. Tutaj jest niebezpiecznie jeździć. Dobra, trzydzieści dziewięć i osiemdziesiąt dziewięć setnych dodatkowego czasu. O, fajnie, odbiliśmy się od muru. Nie. Jedziemy prawidłową stroną. Już kolejna bramka, już za chwilę.
No i pięknie. Ob-, y, wyścig został przejechany w czasie trzech minut, sześciu oraz siedemdziesięciu setnych sekundy. Pięknie. E, dobra, kontynuujemy dalej.
All call signs. A report has just been received about a
Hamuj. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, kolejna próba czasowa. Jedziemy. Tym razem trochę długa, ale jedziemy. No i dobrze. Witam, drodzy bracia i siostry, moje drogie larwy. W trzeciej konkurencji, właściwie to już jest przedostatnia konkurencja, którą jest próba czasowa. Trochę długa się wydaje, ale jedziemy, nie możemy się zatrzymywać. E, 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 a ja ci laguję? Jak kierujesz? Nie laguj. Dobra, jedziemy sobie na wprost. No i dobra, pięknie. Wow, świetnie. Wow, o małe włosa byśmy uderzyli w samochód cywilny. Bardzo dobrze. Dobra. Tutaj akurat, e, jest na tyle, było na tyle dobrze, że nie musieliśmy korzystać ze spowalniacza. Bardzo ładnie obrany zakręt. Ło, mały włos. Jak widać, Lamborghini do... E, fu, przepraszam. Lamborghini Gallardo ma dobrą przyczepność. Chociaż nie zawsze się ona spisuje należycie. Ale w wyścigach spisuje się idealnie. Właśnie, chciałem was poinformować, drodzy bracia i siostry, moje drogie larwy, że y, planuję zdobyć, oczywiście kiedy już dojdziemy do konfrontacji z czwartym kierowcą z czarnej listy, którym jest J V, planuję zdobyć jego samochód, którym jest Dodge Viper, jego zielony Dodge Viper, chociaż nie mogę sobie przypomnieć, jaki to konkretnie model, czy to jakiś S R T dziesięć, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, przepraszam, najwyżej mi napiszecie w komentarzu, jaki to model, albo sam sobie sprawdzę. W każdym razie planuję zdobyć jego Dodge Vipera. Chociaż dajcie mi jeszcze znać, drodzy widzowie, czy warto jest zdobywać jego samochód. Czy warto jest go zdobywać i jeździć nim w wyścigach? I czy jest on przydatny podczas ostatecznej bitwy z Razorem? Czy mam dalej korzystać z Lamborghini Gallardo? Dajcie znać. Interesuje mnie bardzo wasza opinia.
Ale natomiast uprzedzam was, że jeśli nie dacie znać, żaden komentarz na ten temat się nie pojawi, to spróbuję ten samochód zdobyć. Mowa oczywiście o Dodge, o Dodge Viperze. Dobra, jeszcze jedna bramka. Wracając do wyścigu. No i kolejna kolizja. Dobra. Ale nie jest aż tak źle. Oh my fucking god. Prawie straciłem panowanie nad wozem. Ale to nic. Dobra, tu... Wow, to już tutaj? <laughs> Spójrzcie. Przepraszam. <clears throat> Spójrzcie na to ujęcie, no spójrzcie. Takie wykrzywione. <laughs> O, Need for Speed Most Wanted mnie zadziwia, dobra.
Be advised, a driver wanted in connection with street racing.
Dobra, zobaczmy, co my tam jeszcze mamy. Dobra, pozostała nam tylko ostatnia konkurencja, próba czasowa, w której ryzyko patrolu jest wyjątkowo maksymalne. Także zobaczymy się w ostatniej konkurencji. Zapraszam was serdecznie.